Witajcie moi drodzy w pierwszym filmie z gry The Last of Us Part jeden, którą wy wybraliście w wczorajszej ankiecie. Tak, trzy osoby. Hm. Mm. Mm, chyba tak, chyba... O, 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 o. Żartuję. <laughs> Mm, łatwy czy... Nie, nie lubię, żeby gra była trudna, ale brutalna rzeczywistość jest chyba prosta, nie? Tak, bardzo. E... Tak, nie. Permanentna... O, oczywiście, że tak. Ej, no dawaj, permanentną śmierć, co? Oczywiście, że nie. Seria będzie chyba najkrótszą serią wtedy. Tak, to chyba wszystko. Zaczynajmy. Módlmy się, żeby moja karta graficzna wytrzymała to, ale żeby się nie przegrzała. Na mojej P S pięć na pewno by już się dawno wczytało, ale... Sony Interactive Entertainment prezentuje grę studia Naughty Dog. Ale ładna grafika, naprawdę.
Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. A nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? No, dobra.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy? No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. Och, ha, ha, ha.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
<laughs> Tak, chciałbyś.
Śpij dobrze, Szkrab.
Śpij dobrze.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku? Halo?
O mój...
O co chodzi?
Nie wiem, o coś na pewno. <laughs>
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
Congratulations. Nie jesteś skamieniną. Okej. Oj, nie ten przycisk. Mm, idę zabić kogoś. <laughs>
Tato?
Ta grafika jest za brzydka. Tak, tak, tak. Trzeba to upiększyć. Kurde. O. Wysokie ult... Dobra, chyba ładniej, że się już nie da. <laughs>
Tatusiu?
Spróbowałem raz wstawić w tej grze lepszą grafikę, to mi skraszowała. Karta graficzna nie wyrobiła. Nasz.
Co to było? To jego telefon.
Wow, Sara, ale jesteś mądra.
Osiem nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta.
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd.
Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje?
To Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Jezu. Jimmy!
Tato?
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
Proszę.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób tego! Idź, idź!
O Boże. Zabiłeś go.
Sara?
Rozmawiałam z nim rano.
Posłuchaj mnie. Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Gdzieś ty się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć. Cholera. Siadaj.
Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście ześwirowała. Zarazili się pasożytem czy coś. Powiedz mi, co się stało.
Później.
Hej, skarbie. Jak się czujesz?
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Dzięki.
Wysiadły komórki. Radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać.
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź siedemdziesiątką jedynką.
Siedemdziesiątką jedynką, tak wiem.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną.
Tommy!
Przepraszam.
Chryste, jak to się stało?
Nie wiadomo. W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach. To farma Luisa. Mam nadzieję, że skurczybyk da radę uciec.
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Wiem!
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy.
Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy pomóc.
Masakra. Widzę, że wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć? Kurwa mać. Zawracaj. Tommy! Tommy!
Ja pierdolę. Co to kurwa było? Co to kurwa było? Widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże!
Skrę skręć tutaj. Nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie.
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd, stąd. Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Uważaj!
Oj.
Tatusiu? Hej. Hej!
Wracaj, skarbie, wracaj.
Nic mi nie jest. Tato?
Jestem tu, skarbie, jestem! Podaj mi rękę. Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
I, i to mocno.
Musimy uciekać!
Boże. Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Okej. Tato, boję się.
Joel, uważaj!
Zamknij oczy, skarbie!
Ci ludzie się palą.
Nie patrz, Sara. Patrz na mnie, skarbie.
Dobrze.
Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy! Alejko!
No.
Nie żyję! Cholera!
Ciekawe jest dla mnie, jak to w serialu przedstawili.
Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik. Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej!
Znajdzie.
Joel! Ruchy! Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam! Szybko!
Tato, nie możemy go zostawić!
Nic mu nie będzie.
Ciekawe, co z matką Sary się stało.
Jeszcze kawałeczek.
To zastanawia.
Doganiają nas! Tato?
Hm. Ciekawe.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy.
Stać!
Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale... Tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie.
Oj.
Proszę, nie. O nie. Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara.
Jedna ze smutniejszych scen w grach.
Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę.
Fajny początek.
Potwierdzono już ponad dwieście ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na
Hmm.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
terenie miasta.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Oj, szkoda.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
To dobrze. Oj, szkoda.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Lato. Ale czy jest równe dwadzieścia lat? Czy tak mniej więcej?
Zaraz, moment.
Miły poranek? Drinka?
Nie, nie chcę. Drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś, Tess?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My. My mieliśmy robić przerzut.
No wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
O, kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale poradziłam sobie, tak?
Daj mi to.
Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Robert Lewandowski.
Nasz Robert.
Mm.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za.
Ja też. Dobra, tak lepiej? Czy nie? Nie, tak lepiej.
Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy. Rano dostałam papiery.
Wyznaczyli mnie do pracy na zewnątrz.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
Okej, spoko, ale nikt nie pytał. Ja to nie rozumiem, dlaczego z tymi żołnierzami tak walczyli te świetliki. Nie rozumiem. Też nie rozumiem, dlaczego niektórzy uznawali świetliki za tych złych.
Ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy bez problemu. Spokojnie.
Jedź dalej!
Dokumenty.
Proszę.
Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie.
A, bo to Fedra była, okej.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj! Świetliki!
Joel, chodź, wiejemy stąd. Joel, idziemy, chodź.
Uwaga! Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania.
Dobra, idziemy.
Okej.
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
No co ty nie powiesz?
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrzany, okej?
Serio muszę... Okej, so, spoko. Opatrzę. Opatrzyłem.
Okay? Zamkną wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Nie mam latarki, o Boże.
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Odpuść.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego i chciała go znaleźć.
Piłkarze.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
Myślisz, że mi powiedział?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Ta, na razie.
Marlene szuka Roberta? Co o tym myślisz?
Nic.
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
To tutaj
Cześć, co tam słychać?
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho, ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć. Joel, pomóż mi z tym.
Uważajcie na siebie.
Niech się stanie światło.
Dwa. O, jest.
Uff, Jezu, ale to wali. Nie powinni tu wrzucać takich petardów. Bierzmy nasz sprzęt.
No. Weźmiemy.
Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz podłączać. Dobra, kowboju. Podsadź mnie.
No i dobrze, widzowie. Korzystając z chwili przerwy, chcę się z wami pożegnać. I to tyle. Do kolejnego filmu.